Koniec bólu głowy za 5 minut. Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej skonsultować się z lekarzem. I teraz temat koniec bólu głowy za 5 minut. Znajdziesz to rozwiązanie w opisie pod tym filmikiem, pod linkiem usunięcie bólu głowy. Tam są oczywiście trzy rozwiązania dla Ciebie przygotowanych, ale teraz opowiem o tym rozwiązaniu usunięcia bólu głowy za 5 minut. Co otrzymasz po tym rozwiązaniu? Za pomocą tej metody możesz usuwać ból głowy nie tylko dla siebie, a także dla wszystkich swoich znajomych na różnych dystansach w Afryce, Ameryce. Po prostu dystans nie ma znaczenia. Dla osób najbliższych możesz usuwać ten ból. A także możesz usuwać swój ból <laughs> za 5 minut. Gdzie po prostu nie musisz wykonywać żadnych jakichś takich dziwnych czynności, zajmować się jogą w swojej pracy, masować głowę w swojej pracy. Będziesz po prostu wyglądać dziwnie. A za pomocą tej metody możesz wszystkich tych dziwnych rzeczy nie robić, a po prostu za pomocą tej techniki wszyscy, kto siedzą obok ciebie w swojej pracy dla przykładu, albo nawet w pociągu weźmiemy przykład, nawet nie zobaczą, że coś wykonujesz, jakąś technikę, a usuniesz ból głowy. Tą technikę rozwiązania bólu głowy i tą metodę znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, pod linkiem usunięcie bólu głowy i tam będzie ta metoda usunięcia bólu głowy za 5 minut.